Co robić w wolnym czasie? No to chyba tylko sport i to, tak, ta, w, te, w tym kierunku musimy iść. No, wszystko jest drogie teraz, niestety. A dodatkowo sport to jest praca nad sobą to. Siłownia i róż, różna aktywność, nie, nie, nie chodzi tylko o siłownię.
Planujemy chodzić na squasha. O, to, to za coś nowego, więc myślę, że coś takiego będzie fajnie.
Myślę, że na pewno rozwijają swoje pasje. E, Ja przy okazji staram się e, uprawiać jakiś sport, e, grać w siatkówkę przede wszystkim, ale też angażują się e, społecznie lub w różnych e, kołach naukowych.
Przez dwa lata siedzieliśmy w domu na, przed komputerami i tak wyglądało nasze życie. No i teraz to wraca do normalności. Myślę, że teraz dużo studentów wraca na imprezy, gdzieś tam bawi się w klubach, no ale też dużo zakuwa, więc jest takie no pół na pół.
No, imprezy, no mogą być tam za niedługo Halloween, jakby też dłuższy weekend, to pewnie coś z kolegami będziemy organizować. Myślę, że będzie fajnie.
Spędzają czas ze sobą, poznają nowych ludzi, e, odpoczywają. Taki świat studencki odkrywają poza nauką.
Za niedługo jest Święto Niepodległości, trochę dłuższy weekend, to jakiś wyjazd jest planowany.
Jeżeli oglądają to moi prowadzący, to uczymy się, żeby osiągać świetne wyniki w nauce. W wolnym czasie staramy się nadrobić nasze zdrowie psychiczne, spotykać ze znajomymi, ale też na przykład na wspólną naukę. Bardzo fajne, przyjemne z pożytecznym. Dużo jemy, nadrabiamy sobie biedny, smutny tydzień na wege tortillach z Żabki, tudzież z baru wydziałowego. Niektórzy z nas zarabiają, ale jeszcze nie grube miliony. Natomiast jak za parę lat mnie zapytacie, to powiem, że w wolnym czasie pieniądze robią się same.